Witajcie. Dzisiaj krótko i na jeden temat. Odnośnie blokowania granicy na przejściach z Ukrainą. Mogliście zobaczyć przez ostatnie 2 dni filmy w tym kontekście, w tym temacie, co tam się do cholery dzieje, jak tak naprawdę te filmy pokazują, jak tak naprawdę jesteśmy oszukiwani przez polski rząd. I też tutaj chcę zaznaczyć, że to nie jest tak, że obecny rząd, jeden i drugi tak samo nas, można powiedzieć, za przeproszeniem dyma. I po prostu od nas też rolnicy tutaj pojechali. Tam nie wiem na ile samochodów, ale pojechali pomóc na tej granicy. I rozmawiając z nimi, po prostu jest potrzebna pomoc. Jest potrzebna pomoc w takim zasobie ludzkim. Po prostu są potrzebni ludzie, którzy będą się, ludzie, rolnicy, którzy będą, no chyba że też poza rolnikami są też ludzie chętni do pomocy. Ludzie, którzy będą wymieniać się w jakiś sposób, nie wiem, po dniu, po dwóch, właśnie na tych przejściach, pięciu przejściach granicznych z Ukrainą, żeby po prostu też to nie było tak, że tylko setka z nas, z rolników, walczy, a reszta się przygląda. Ja sam, jeżeli czas pozwoli, no w tym tygodniu nie dam rady, ale w przyszłym postaram się właśnie pojawić się również na granicy, ale właśnie taka jest prośba od organizatorów. No niestety kontaktów no nie mogę i nie chcą też udzielać, bo nie wiadomo, kto ten film ogląda i kto później będzie się z tymi osobami kontaktował, dlatego jeżeli macie znajomych, którzy właśnie są na granicy lub widzicie, że ktoś tam na YouTubie, na Facebooku udostępnia z tego nagrania, może przez niego się dowiedzcie, na które przejście graniczne i kiedy najlepiej jechać, ile osób, bo po prostu są potrzebni ludzie, żeby cały czas ktoś tam był i pilnował tego burdelu, tego pierdolnika, bo to, co się dzieje, to jest niesamowite. Te wagony z zepsutą kukurydzą, te przesypywane tiry z zbożem ukraińskim, czy z rzepakiem, czy z innymi towarami. No po prostu dzieje się masakra i tutaj potrzeba, tak jak mówię, ludzi, więc jeszcze raz, jeżeli możecie, jeżeli macie taką możliwość, to jedźcie i pomóżcie pilnować, zmieńcie rolników, którzy już są parę dni, bo tamci tutejsi prawdopodobnie będą tam cały czas, ale no musimy po prostu wspomóc się posiłkami z całego kraju, tak? Wiadomo, no jeżeli ktoś jest spod Szczecina Zachodniopomorskiego, to ma ciężko dojechać i nikt od niego tego nie wymaga, ale jeżeli trochę gdzieś bliżej, albo nawet jeżeli jesteś z drugiego końca Polski, ale masz czas i możliwość, pomóżmy sobie nawzajem i zawalczmy właśnie o lepszy byt dla nas, dla rolników.